W dzisiejszym odcinku
Skrót najważniejszych informacji tygodnia
roboty, które idą na wojnę.
oraz tajniki rekrutacji w Google.
Zostańcie z nami do końca. Cześć, oglądacie pięćdziesiąty piąty odcinek WebTalks.
WebTalks to cotygodniowy program o ciekawostkach ze świata internetu i nowych technologii.
Na początku porozmawiamy sobie chwilkę o tym, jak pracuje się i rekrutuje w Google. Kilka dni temu w ręce wpada nam informacja, że do Google spłynęło siedemdziesiąt pięć tysięcy podań o pracę w ciągu zaledwie jednego tygodnia. Google pobiło tym samym swój rekord ustanowiony w maju dwa tysiące siódmego aż o piętnaście procent.
O piętnaście procent, czyli siedemset pięćdziesiąt tysięcy.
siedemdziesiąt pięć tysięcy.
siedemdziesiąt pięć tysięcy podań, tak?
Tak, czyli dziesięć tysięcy dziennie ponad?
Sie-, siedem, no, na to wygląda.
Masakra.
Na to wygląda. dziesięć tysięcy dziennie. Wygląda na to, że Google wraca do swojego, do swojej formy sprzed trzech lat, jeżeli chodzi o wizerunek wśród pracowników.
Mhm.
Co w sumie ciekawe, no nie? Całkiem.
My zastanawialiśmy się, co spro-, spowodowało taki, taki wzrost zainteresowania pracą w Google. Czy są to zarobki, czy jest to atmosfera w pracy. E, no i jeśli chodzi o zarobki, to to wcale nie, nie wygląda tak dobrze, jak w przypadku na przykład Apple, Cisco czy Yahoo. E, tam zarobki średnie roczne w Google to jest, e, dziewięćdziesiąt osiem tysięcy osiemset dolarów rocznie.
Mhm.
E, tam jest to ponad sto, w Apple jest, e, dziewięćdziesiąt dziewięć tysięcy sto, także, także więcej.
No, czyli ale w, w Apple niewiele więcej, jak dziewięćdziesiąt osiem.
Niewiele więcej, no ale Google nie jest pod tym względem, e, jakimś, jakimś tutaj liderem.
Mhm. A ciekaw jestem, wiesz, jak, jaka jest różnica pomiędzy ilością zatrudnianych ludzi w Google i w Apple na przykład? Czy to przypadkiem nie jest efekt skali? Wiesz, jeżeli Google ma na przykład ileś tam razy więcej pracowników niż Apple, no to, to nie dziwne, że spływa też do nich więcej C V, po prostu potrzebują więcej ludzi, no nie?
Aha. Mhm.
Więcej stanowisk.
Być może, wiesz, to te, z tego co wiem, pod koniec dwa tysiące dziesiątego roku, teraz na zamknięcie ubiegłego roku, w Google pracowało nie, niespełna dwadzieścia pięć tysięcy pracowników, dwadzieścia cztery tysiące czterysta dokładnie.
Mhm. No to ładne, to fajna liczba.
A w tym roku chcą, y, kolejne sześć tysięcy zatrudnić, także zwiększają, zwiększają liczbę osób.
Mhm.
E, po raz drugi z rzędu też zos-, Google zostało wybrane najlepszym pracodawcą roku według, e, The World's Most Attractive Employers dwa tysiące dziesięć. Także a propos rekrutacji w Google, to ona urosła już niemal do miana mitu. E, mówi się o niesamowitych pytaniach, o jakichś dziwnych procesach.
Ale wiesz, pytaniach typu, y, jeżeli miałbyś zabić swoją matkę, to czym byś to zrobił? Bo słyszałem o takich pytaniach w trakcie rekrutacji.
Wiesz co, nie, mam, mam, mam kilka, mam kilka pytań, e, przykładowych.
Mhm.
E, na przykład, jak przechowywałbyś jeden milion numerów telefonów?
Mhm.
E, nie wiem, zaplanuj plan ewakuacyjny dla miasta San Francisco. E, czy jakie jest prawdo-, prawdopodobieństwo przełamania patyka na trzy części tak, aby mogły uformować trójkąt?
Czyli takie bardziej analityczne pytania, tak?
Tak, y, one ponoć, y, mają na celu to, żeby sprawdzić, e, tok rozumowania, tok myślenia do kandydata od takiej bardziej strony psychologicznej.
Mhm.
E, tylko sprawdziliśmy, jak to jest na przykład w Polsce. Rozmawialiśmy, e, z przedstawicielami Google Polska i okazało się, że to nie jest do końca tak, że wi-, wi-, więcej jest w tym mitu niż faktów w tych pytaniach, e, że mimo wszystko przy rekrutacji inżynierów, e, cały czas bierze się pod uwagę umiejętność kodowania, e, i większość pytań, właśnie większość zadań, które, które taki rekrutant musi przejść, to są właśnie związane z napisaniem po prostu kodu.
Tak. Mhm.
E, sprawdziliśmy to u źródła, zobaczcie nasz materiał.
Proces rekrutacyjny w Google na całym świecie wygląda tak samo, bez względu na to, czy jest to Szanghaj, czy jest to Kraków, czy jest to Mountain View. Wysyłacie do nas C V, my przeglądamy te C V razem z inżynierami, my, czyli rekruterzy, a potem podejmujemy decyzję, czy powinniśmy rozmawiać z daną osobą. Potem są rozmowy telefoniczne. Po rozmowach telefonicznych zapraszamy kandydatów tutaj do naszego biura na rozmowę już twarzą w twarz. No i około dwóch, trzech tygodni później wracamy z, do kandydatów z odpowiedzią tak albo nie. Każda aplikacja jest przeglądana przez około trzydzieści czterdzieści osób. Wszyscy z tych osób to inżynierowie. Kilka tygodni temu, to jest akurat oficjalna informacja, w jeden tydzień otrzymaliśmy siedemdziesiąt pięć tysięcy aplikacji. Nie jest to aż tak dużo w każdym tygodniu, ale na pewno aplikacji dostajemy bardzo, bardzo, bardzo dużo. Jest bardzo dużo legend na temat tego, jakie zadajemy pytania. E, takie z popularniejszych to jest, ile piłeczek golfowych się zmieści do autobusu, ale o ile wiem, to akurat nie są pytania zadawane kandydatom na inżynierów. Te pytania są bardzo techniczne. Przy ośmiu na każde dziesięć pytań należy się spodziewać, że będziemy oczekiwali od kogoś, że będzie pisał kawałek kodu. Tak naprawdę lista benefitów, na które mogą liczyć osoby pracujące dla Google w Polsce, tutaj w Krakowie, jest bardzo, bardzo długa.
Praca w Google jest bardzo satysfakcjonująca. Najfajniejsze w niej jest to, z jakimi ludźmi się współpracuje. To, że codziennie uczymy się nowych rzeczy i mamy cały czas, są stawiane przed nami nowe wyzwania. Z punktu widzenia mnie jako kobiety i jako matki mogę powiedzieć, że nie wyobrażam sobie lepszego miejsca do pracy. Pracodawca w ogromny sposób wspiera, wspiera młode rodziny. Żeby wymienić tylko kilka benefitów, to mamy w biurze specjalny pokój, w którym można spędzać czas ze swoimi dziećmi. Bardzo długi urlop macierzyński, sześć miesięcy, oraz dodatki typu dwa miesiące take off food, jedzenia dostarczonego do domu w trakcie urlopu macierzyńskiego. Żadnej dyskryminacji, zdecydowanie, to znaczy jeżeli jakakolwiek dyskryminacja, to panów, na pewno nie pani.
W kilku poprzednich odcinkach rozmawialiśmy o tym, co Google oprócz rekrutacji robi też w dziedzinie jakby automatyki, czyli o tych samochodach, które same jeżdżą, same czy tam sterowane są falami mózgowymi, ale to już nie od Google, bo...
To nie od Google.
Natomiast jeżeli chodzi o automatykę, w ręce wpadł mi strasznie fajny temat, mianowicie Agencja Zaawansowanych Obronnych Projektów Badawczych, czyli, czyli generalnie mówiąc tak ogólnie amerykańscy naukowcy związani z, z wojskiem zlecili firmie Boston Dynamics wykonanie dwóch robotów.
Cóż to jest?
Jeden robot nazywa się Atlas, a drugi Cheetah.
Słuchaj, i, i to, to, co teraz usłyszysz, to wiesz, to zakrawa o science fiction, to, co teraz usłyszycie, to naprawdę wygląda jak, jak takie wizje z przyszłości.
Mhm. Wgnieś mnie w fotel.
Agencja tych zaawansowanych obronnych projektów chce stworzyć takiego humanoida, czyli robota o nazwie Atlas, bez głowy. Robot ma się poruszać na dwóch nogach, dokładnie tak jak człowiek, chodzić tak jak człowiek, nie dreptać tak jak te roboty japońskie, które pewnie ci się kojarzą, ale chodzić tak, że najpierw pięta, później palce, czyli dokładnie tak jak człowiek. W momencie, kiedy zostanie na przykład pchnięty, on odzyskuje równowagę. To niesamowicie to wygląda, bo nie, po prostu, wiesz, nogę tak odchyla, żeby nie, się nie przewrócić, później wraca na swój, swój tor lotu.
Znaczy wstaje, wstaje z podłogi, czy utrzymuje równowagę cały czas? Aha, okej.
Będzie używał też ramion jako dodatkowego wsparcia, jeżeli to będzie potrzebne. Wiesz, będzie mógł się odwracać bokiem w jakichś tam miejscach ciasnych do przejścia, a jeżeli będzie taka potrzeba, to, to nawet będzie się czołgał.
Mhm. No okej, ale rozumiem, że to mają być jakieś jednostki wojskowe, nie wiem, osobniki, które zastępują właśnie żołnierzy prawdziwych.
Tak, to ma być żołnierz. To ma być żołnierz, natomiast projekt ten jest bazowany na projekcie Petman, który stworzyła już ta firma, ta Boston Dynamics.
Mhm.
Petman to jest taki dużo bardziej okrojony robot, on ma służyć do testowania odzieży ochronnej dla żołnierzy, między innymi. Natomiast tutaj jeszcze sporo pracy A czeka do tego, żeby skończyć tego Petmana, bo on na razie jest tam w fazie prototypu, podobno w tym roku ma być skończony, a B, żeby przekształcić go jeszcze w Atlasa, czyli w, ten, w tego robota już takiego prawdziwego żołnierza.
Mhm.
Natomiast kolejny projekt, to jest według mnie w ogóle Mistrzostwo Świata, chcą zrobić projekt robota, który się nazywa Cheetah, czyli gepard po polsku. Ma być takim czworonogiem z elastycznym kręgosłupem, przegubową głową i prawdopodobnie ogonem. Będzie umiał biegać niż, szybciej niż jakikolwiek człowiek i będzie potrafił szybko reagować na zmiany, jakby na jakieś niebezpieczeństwo czy coś w tym stylu, odskakiwać, zmieniać kierunek, kierunek jazdy czy biegu.
Rozumiem, że te wszystkie roboty będą wyposażone w jakąś broń, tak?
Nie wiem, no niekoniecznie, niekoniecznie. Być może, wiesz, tutaj ten robot może być wykorzystany w trakcie pościgów, no nie, czy coś takiego.
Aha, okej. No dobra.
Tutaj, czy, czy w kamery i tak dalej. To już kwestia jakby wtórna, no nie, co, oni, co one tam będą wyposażone. Natomiast ten projekt jest bazowany na Big Dogu, na projekcie, który ma w tym momencie firma Boston Dynamics. I Big Dog to jest taki, no, no mówiąc wprost, to jest taka, taka dosyć wysoka maszyna czworonożna, która rzeczywiście imituje ruchy zwierzęcia czworonożnego.
Duży pies.
Ona w tym momencie wykorzystywana jest do transportu głównie. Potrafi przenosić sto pięćdziesiąt kilo na swoim grzbiecie, potrafi omijać przeszkody, potrafi też utrzymywać równowagę. Też na, na filmiku tam promującym czy pokazującym działanie tego robota było pokazane, jak jeden z gości tak z kopa po prostu przywalił temu robotowi, a ten, wiesz, utrzymał się, przechylił się, tak samo jak przy poślizgu na lodzie na przykład.
Utrzymał się?
Też daje radę. Także wygląda to bardzo fajnie. Natomiast żeby, żeby przekształcić tego masywnego, ciężkiego robota w tego geparda, który, którego oni planują, no powiem szczerze, że chłopy mają przed sobą całkiem sporo roboty.
Zwinnego.
No to całkiem fajnie to wygląda. Pozostaje nam czekać na pierwsze jakieś wojny robotów w pełni zautomatyzowane, bez ofiar.
No dokładnie, wiesz. Ja ciekaw jestem, ciekaw jestem, kiedy tak, kiedy to się pojawi rzeczywiście może na placu boju, chociaż podejrzewam, że będziemy jednymi z ostatnich, jacy się o tym dowiedzą.
Nie, wydaje mi się, że to będzie bardziej takie wsparcie dla żołnierzy, nie? Czy jakieś wsparcie transportowe, czy...
Na początku na pewno. Ale wiesz, patrząc na to, co, co chłopaki mają, chłopaki z Boston Dynamics mają w tym momencie, a to, co oczekuje od nich ta agencja obrony, no to tak naprawdę to będzie naprawdę kosmiczny przeskok, no nie? No i jeżeli, wiesz, się podjęli, to pewnie myślą, że są w stanie to zrealizować.
No podejrzewam, że to nie jest kwestia najbliższych miesięcy, czy tam, czy tam kilku lat, tylko to już jest...
Na pewno nie, na pewno nie. Oni w najbliższym czasie chcą skończyć tego Petmana, czyli taką jakby wstępną wersję.
No, zobaczymy.
Zobaczymy, kiedy będzie Atlas gotowy. Także uważajcie, jeżeli zobaczycie dziwnie poruszający się obiekt, który nie do końca wygląda jak człowiek albo zwierzę, to znaczy, że to może być robot.
Posłuchajcie pozostałych wiadomości z tego tygodnia.
Jeden ze współzałożycieli Facebooka zamierza sprzedać nawet dziesięć milionów akcji, których szacunkowa wartość rynkowa może wynieść aż trzysta milionów dolarów. Nie ujawniono, który z założycieli zamierza przeprowadzić transakcję.
Microsoft rozpoczął kampanię zachęcającą użytkowników do rezygnacji z przeglądarki Internet Explorer sześć, której wciąż używa około dwanaście procent internautów. Do korzystania z nowszej wersji ma skłaniać specjalna strona internetowa.
Blizzard, jeden z najsłynniejszych producentów gier komputerowych, obchodzi swoje dwudzieste urodziny. Z tej okazji na ich stronie internetowej można obejrzeć wywiady z założycielami, jak również zapoznać się z historią firmy.
Microsoft wzbogaca wyszukiwarkę Bing o nową usługę Bing Deals, która pomoże wynajdywać ciekawe oferty z serwisów zakupów grupowych. Oferuje ona dostęp do około dwustu tysięcy ofert dla ponad czternastu tysięcy miast w U S A. Jeśli chodzi o dzisiejszy odcinek, to już wszystko.
Pamiętajcie, że przez cały tydzień możecie śledzić ciekawostki ze świata internetu i nowych technologii na naszym like page'u na Facebooku, facebook kropka com przez WebTalks.
I widzimy się za tydzień. Do zobaczenia.
See you!
Cześć.